Siemaneczko! Z tej strony Mena King Lion i to jest Minecraft. Pierwszy odcinek. Czekajcie się, że do Minecrafta. To jest hardcore, jak umrę, to będzie co to jest. Tego nie używam, nie patrzcie na to. Nie, nie wiem, jak to się wyłączy, ten gówno to jest. Już już żarcie. O kurde, mam lekki spadek, spadek F P S-u. No, postanowiłem, że nagram Minecrafta. Potem może będzie Call of Duty Modern Warfare dwa. Takie gry pod tytułem multiplayer, wiecie, o co chodzi. Skurwek, to jest chyba, to się zabije. No, zabiję ci kurczaczkę. Kurwa, no chodź tutaj. Dawno Minecrafta nie grałem. Mm. W sumie chyba od te, jeszcze przed wakacjami. W tej, no. No, grałem w Minecrafta, tak to w wakacje jeszcze to nie grałem w Minecrafta. Lol. Potem postanowiłem, że już Lola nie będę grał, ale grami. Gdzie tam się spodobało tak zawsze. No kurde, kurczak. Dobra. Bijemy oczywiście drzewo, żeby mieć crafting table. Czyli tworzycie, no, drewna. Achievement get. No kurde, zapomniałem. Zapomniałem dać na angielski. Fuck. Dobra. Jeszcze dwie takie sadzonki, nie wiem, się budować. Chaty nie zrobię, więc tak to będzie. Ach, ten mój głos taki. Wcześniej, no nie, chciałem nagrywać, ale nie, nie dość, że nie miałem czasu, to jeszcze miałem problemy z frapsem i z mikrem. Dobra, ludzie. Jakie ludzie, Jezus. Dobra. To ja wyłączę tego i widzimy się za parę minut.
Okej, jestem. Sorry za małe spóźnienko. Fuck. Ja mam jakieś chyba problemy z tym. Coś... Okej, tyle coś mam z tym, z Minecraftem. Yy. Dobra. Patrzcie, jaki teraz mam głos.
Siemanko, siemanko. Tylko odcinek z Minecrafta. Aha, Minecrafta. Macie taki głos, macie. Tyle będzie krótki. Dobra, to bierzemy. To bierzemy, budujemy crafting table oczywiście, prawda? No od razu dwa, żeby nie było pierdzielenie, bo wungiel już jest fajnie. Na modach to jest. Trudno, że nie premium, walić to premium, gdy premium, kurde. O, czekajcie. No, widzicie, hardcore, ja stąd uciekam. Ja nie chcę mieć, ja nie chcę mieć tego koło... Ja, ja nie chcę mieć koło tego. No, wiecie koło czego, no, jak to się nazywa. Koło jaskini potwory, ja, no, odwrót. Kur... Jest kuleczka piękna. Coś słyszałem, ale chyba mi się przesłyszało. Dobra. Tylko to zrobię i już widzimy się. Ten odcinek taki dziwaczny będzie, bo mi się nie podoba. Minecraft mi się podoba. Na to nie patrzcie jeszcze raz. Sorry wam za to. Kurde, nie wiem, jak to się naprawdę robi, bo ja nie używam, co ty. Ja nie używam, no. Kur... Pierw muszę zdobyć te kamienie, co nie? Żeby mieć piec, żeby jedzenie sobie spieczyć. Tak, dobra. Co jest jeszcze raz, sorry za tamten odcinek pierwszy, bo mikro miałem cicho i nie, nie czyściłem dźwięków w grze. No bo tak do dwudziestu pokopiemy. Oki, czekajcie, gdzie to jest? Patrzcie na to. Bo czyli już to mogę sobie zrobić. Nie wiem, jakie zamiany jest. Patrzcie, co ja zrobiłem. Dobra. Jak to mamy, to dajemy tutaj. Ekspert też zrobi. Tyrin. Tyrin, jakby co, jak się skończy nagrywanie, to jeszcze będę. O cholera, jasna. Fuck, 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 fuck. No, nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Fuck. Widzicie, widzicie to? Widzicie, bym umarł. Cholera. Cholera. Cholera.
Dobra. Dobra, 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 dobra. To jest hardcore, ludzie. To jest hardcore. Ja po prostu nie. Słyszę zombie. Słyszę zombie. Słyszę zombie. Drewno. Oto mój głos. Dobra, kupimy węgiel. Mój głos, oto mój głos. Siema, o, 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 o. Kur... Boję się, ludzie. Okej. To jeszcze w tym odcinku zrobimy, czekajcie. Zrobimy to, że będziemy musieli pokopać drewno. I ja do was nie kłamię, to będzie wszystko w jednej kupie. I tak jest szkoła, więc nie ma, nie będę miał czasu grać w Minecrafta i nie będę tu Knightem, nie jestem takim oszustem jak inni. Dobra, to tyle, dobra. To co, to taki krótki odcinek, lubię krótkie odcinki, bo właśnie, o, idzie tam zombie, dobra, ludzie. To tyle było w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!